Ale dobrze, że mamy jeszcze buteleczkę, kurwa, dobrej whisky.
Mamy.
Ziomek, pijesz z nami wódkę?
Zadałem, nie złapał się. Przygotowany.
No ja wiem, w czym teamie jestem przecież, więc wiesz.
Chodź młody Izaka dotkniesz. To jak kurwa.
O kurwa, czekaj, popłakałem się. Poryczałem się normalnie. O luju. I to są właśnie vlogi Japczana. Tego nie wiesz, co on powie.
Może sprzęt musimy
A wy widzicie itemy, które macie?
Co? Co?
Tu był! Windows 10?
A co Windows 10?
No tu jest pierwsze, Windows 10 Vocal Detection. Detection.
A masz Windows 10?
Nie wiem.
No jak to nie?
Nie no kurwa, czekaj, Nie no, musisz mieć Windows.
Nie mam. Nie wiem, on cały czas tam stał w tym lewym rogu.
Ty, ale dobra. Czekaj, spróbujmy jeszcze raz. Weź mi poświeć tu. Ty, bo nam sprzęt zabierają duchy. Oddaj to! Złodzieju ty. Dobra. Mamy coś, mamy jakąś strzelbę? Mam sól. Ty, Jezus! <laughs> Się przestraszyłem.
Kurwa mać, chujowa jest ta gra. Mogłem iść z nimi, czemu oni ze mną nie poszli? A, kurwo ty jebana! Więc chyba wezmę krew i flaki. Boję się, coś wyskoczy. O kurwa, wiedziałem, wiedziałem!
Przestraszyłem się, przepraszam.
Nie, luz, nie przestraszyłem się. O kurwa, wiedziałem, wiedziałem!
Że bierzesz sobie to i to. I w sumie to. Robisz sobie tak. Podoba ci się ten butterfly, przemieszasz dwa razy i puszczasz.
Chodź na trójkę.
I w razie czego jak chcecie, to możecie Remkowi to pokazać. Jak to robić, nie?
Ty i tak już jesteś szczęściarzem, bo pewnie jako płód miałeś mniejsze szanse na przeżycie. <laughs> Więc kurwa, o skiny to ja się nie będę obawiać, bo już jesteś większym szczęściarzem ode mnie. Ogarnij się. Ale super, super, pozdrawiam serdecznie.
Możecie przekazać buziaka.
Sami.
No idź. Mam działo. Wsysę go. No, ale nie zamykaj mi drzwi przed nosem.
To nie ja, to nie ja!
No to...
Jezu, co we mnie, ty weź mnie stąd!
No to...
Dziękuję.
Matełko, zejdź w lewo, samochód jedzie. Matełko, to the left, kurwa. Dobrze.
Toż chuj. Otwieraj to.
Nie, poświeć mi kurwa ktoś, bo końcówki nie widzę.
O, Maryjkę mam. Ale Maryja. <laughs>
Ty, a wyjdzie ktoś ten?
Ej, bo on stoi na tobie. No właśnie.
Raz, raz. Hajlik, poczekaj, kurwa. Hajlik prowadzi Pawłowski. Dwie dupy na jacht bierze Pągowski, kurwa. Tak. Bierze Pągowski. Dwie dupy na jacht bierze Pągowski. Nie. Dzwoni do mnie jego mama. Ej, Filip, weź uspokój tego chama. Zaraz pokażę swojego na streamie Karakana. Znowu dostanie na 7 dni bana.
Jesteś tam?
O kurwa, tu będzie taki jumpscare, że chuj, tu będzie taki jumpscare, że chuj. Nie, nie, ja! Idź.
Że my tak naprawdę nie jesteśmy producentem. Jako ekipa to nosi, to nie jest tak, że Karol siada wieczorami i szyje koszulki, prawda? Zawsze mamy jakieś produkty.
Nie? To co, kurwa, kto szyje te koszulki? Przecież ja pierdolę, co za twórca, kurwa. Ten szalik, pompa teamu, ten, z babcią, jak skończyła chór, na podwórku, przy kawie, kurwa, i roladzie lodowej. Dziargałem na drutach. A Friz, kurwa, ma ludzi od tego? O kurwa. O kurwa. GPS-a podobno sam twórca zrywa. Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak ktoś może coś za kogoś robić. Ja nie wiem.
O kurde, moje oczy.
No, moje też.
Weź to wyłącz. No, zresetuj grę. Włącz i wyłącz, prosta sprawa.
No ale to 4 nie działa. <gasps> Dobra, przepraszam.
Tak! W końcu! Let's go! O nie, te broken fangi, nieposkromione.
Wyżej. To damy 250, pyk.
Teraz patrz. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tak mniej więcej się zarabia pieniądze.
Wejdę na górę.
Tutaj przebiegło coś złamane w pół, ale tak do tyłu.
Ty, właśnie... Ej, Slay chyba nie żyje, ale nie wiem, gdzie jest jego ciało.
Hello, Spirit, are you here? O.
Kurwa, chłopa nam zabił, a pytasz, czy on tu jest.
Kurwa!
Jeszcze raz.
LOL!
Zjadłam całego granderka.
Jestem z siebie dumny. W końcu zaczęłaś jeść. Ale w sumie no, kurde. Ty dużo więcej jesz niż kiedyś. Pewnie przez te treningi. Ty w ogóle robisz je jeszcze?
Nie.
<laughs> Co? I wdupiasz grandera tego? Ty, Kasiu.
Nie jadłam.
Żebyś nie była szersza jak wyższa niedługo.
Co jest grane? Ale o co chodzi teraz? Czat! Pomocy!
Brandy lub bimbru. Brandy nie lubię, bimber całkiem lubię. Teraz czas na ważniejsze rzeczy.
Ale słyszałeś, co on mówi o tej rakii, ten pan, u którego byliśmy? Że to...
Nie no, gdzieś jest, ja go nie zabiłem.
Aj, o kurwa, na dole jest, w drzwiach.
Jest tam! Naprawdę tam jest!
0, 0.
O kurwa! Ale to się nie dało spadochronu otworzyć.
Sprawdzić osprzęt i broń. Samoloty gotują się do akcji.
Przerywamy program, żeby nadać specjalny komunikat. Otóż w poniedziałek, 2 sierpnia 2021 roku, niektórych widzów pojebało.
To tyle w temacie rozrywki.
Także dajmy grać streamerowi w to, co chce.
Czas ruszać.
Dziękuję i do zobaczenia.
RU Rosja jest w parze z PL, kurwa. I to Rosja jest samcem, więc rucha Polskę.
Teraz będziemy się całować. Pamiętajcie, żeby przed pocałunkiem zwilżyć usta. Jak nie macie wody w pobliżu soczku, języczkiem. Usta nie mogą być spychnięte podczas pocałunku. Warto lekko usta nadymać, żeby sprawiały wrażenie większej i sprawiały partnerce lub partnerowi więcej przyjemności. Robicie mniej więcej coś takiego. Tu nawilżenie, wydymanie i teraz tego. Rozumiesz? Coś takiego.
Ty, Michał, ale to nie do takich filmów to miało być. Kurwa. Oj, zajebiście. Perspektywa z kutasa.